Witajcie w pytaniach i odpowiedziach. Dzisiaj pytanie: spowiedź po każdym grzechu ciężkim. Czy musi być, czy nie? Spowiedź po każdym grzechu ciężkim. To jest pytanie zadane w konkretnym odcinku, gdy mówiliśmy o tym, jak się odnaleźć w Kościele poza Polską. Także to jest też pytanie troszeczkę pokazujące, a jak to jest na Zachodzie? Czyli spowiedź musi być po każdym grzechu ciężkim, czy nie musi? Tam w komentarzach dosyć też mocno pisaliście o tym, że na Zachodzie to świętokradzko przyjmują komunię świętą właśnie, bo się nie spowiadają i tak dalej. Kochani, przede wszystkim trzeba patrzeć na spowiedź nie jako na zło, które no niestety my w Polsce mamy to zło i musimy się spowiadać niestety, a tamci dranie na Zachodzie to nie muszą się spowiadać. To nie jest właściwe patrzenie. Tak nie możemy myśleć. Że oni się nie spowiadają, oni są świętokradcy, a my musimy niestety się spowiadać i my mamy problem. A czy my mamy problem? Oni mają problem, bo na nich przynosimy ten problem, ale to jest złe patrzenie w ogóle. Spowiedź jest czymś dobrym i spowiedź jest nadzieją dla nas. I to, że my mamy spowiedź, to jest błogosławieństwo dla nas, a nie na zasadzie tamci źle robią i wszystko świętokradzko, a my nie w ten sposób. W Polsce nauczamy bardzo konkretnie. Spowiedź po każdym grzechu ciężkim. Pojawił się grzech ciężki, należy pójść do spowiedzi. I tutaj, dobrze, gdzie indziej spotkamy się z innym nauczaniem, to jest dyscyplina kościelna. To nie jest tak, że to jest dogmat, że jak teraz nie byłem u spowiedzi z jakimś jednym grzechem, to jest piekło, albo to nie jest dogmat. W Kościele, jak istnieje Kościół, dłuższy czas mamy, gdy nie było spowiedzi, niż gdy była spowiedź. Obowiązkowa, tak? Bo ona wchodziła przez lata, dziesiątki lat. Na początku jako nowinka, później to się zmieniało. I także nie możemy patrzeć teraz na to, że spowiedź jest, bez spowiedzi nie będziemy zbawieni. Tak? Takie patrzenie to nie jest kierunek, bo dużo osób w Kościele, w historii tak nie funkcjonowało i nie było w ogóle sakramentu spowiedzi. On był, ale w innej formie. Ta forma spowiedzi była, że ja sercem jednoczę się z Bogiem, ale też były grzechy, z którymi ludzie mieli naprawdę problem. A takim głównym grzechem było zaparcie się wiary. Gdy ktoś przykładał nóż do gardła, a wyparłem się wiary, to był grzech niewybaczalny. I z tym mieli największy problem w pierwszych wiekach chrześcijaństwa. Później, gdy już nie było takiego prześladowania, to problemy się trochę zmieniły i grzechy się troszeczkę zmieniły. Dzisiaj na kwestię zaparcia się czy nie zaparcia wiary już w ogóle nie patrzymy Lekko do tego podchodzimy, tak? Konsekwencje też są lekkie, przynajmniej w krajach cywilizowanych. Ktoś mnie wyśmieje i będzie krzyczał za mną jakieś obraźliwe słowa. Dobrze, więc czemu są takie różnice i co z tym zrobić? Że będą takie kraje, gdzie ktoś powie, wystarczy, że żałujesz i raz się w roku wyspowiadasz i żałujesz mocno i to jest już, Bóg to widzi i słyszy. Są też takie sytuacje, że nawet raz w roku nie będzie spowiedzi, tylko jeszcze rzadziej, ale powinna być co jakiś czas. No, jest różne patrzenie na to i przede wszystkim robią to duchowni. Robi to biskup, pozwala na takie działanie w swojej diecezji. Ma prawo czy nie ma prawa? Gdyby nie miał prawa, to by tego nie robił. No. Po prostu. A tak wie, że to może tak w ten sposób robić i dlatego tak to funkcjonuje. Natomiast jeżeli zaczniemy patrzeć, że spowiedź jest błogosławieństwem, jest łaską, po pierwsze, klęknę, wyznam i mam pewność w sercu, oddałem to Bogu. A nie, że codziennie będę oddawał, oddawał i nosił to, tylko oddałem to Bogu, Bóg się tym zajął. Po drugie, klękając do spowiedzi, idę po miłosierdzie. Chcesz otrzymywać miłosierdzie od Boga? Ktoś powie, ale bez spowiedzi też mogę. Owszem, ale inaczej jego doświadczasz w sercu. Zobaczcie, że jak wstajemy od konfesjonału, to mamy takie poczucie, zeszło ze mnie. Zeszło 200 kilo, 300 kilo, gniotło mnie, zeszło to ze mnie, oddałem Panu Bogu. W końcu, uf. I to jest coś, co jest łaską miłosierdzia, łaską właśnie sakramentu, doświadczenia tej wolności. Idąc do spowiedzi, doświadczając miłosierdzia, powinniśmy się uczyć miłosierdzia. Nie teraz oceniać, a ten nie był, tylko Panie Jezu, Ty mi wszystko wybaczyłeś i ja chcę wybaczyć. I ja chcę tak samo jak Ty. I to jest dobroć spowiedzi. I zacznijmy patrzeć na spowiedź jako nasze błogosławieństwo. Dobrze, że my w Polsce to mamy, bo to jest nasze błogosławieństwo. I spowiadaj się, spowiadaj się, korzystaj z tego błogosławieństwa. A patrzenie muszę, nie muszę, ja chcę się spowiadać, chociaż to jest trudne, przyznawanie się do swoich grzechów. Stanie w kolejce do konfesjonału, to jest trudne. Będzie pokuta za to. Tak, to wszystko jest trudne, wymagające, ale ja nie chcę miałki być w życiu duchowym, tylko chcę się rozwijać w Bogu. To jest nasze zadanie. Chcemy się rozwijać w miłości i otwierać na coraz to trudniejsze rzeczy w Bogu. Dlatego spowiedź jest dla nas błogosławieństwem. Jeżeli się nawrócimy do takiego myślenia na temat spowiedzi, to będziemy współczuć komuś, że się nie może wyspowiadać. Albo że nie wie, że jest taka dobroć w Kościele. Będziemy współczuli, że no i mam więcej od niego, a nie teraz, o ten to świętokradzko, ci księża to heretycy, a ci to wysyłają do piekła. <laughs> To tak nie jest.
Tak nie jest. Także mam nadzieję, że tym pytaniem odpowiedziałem, bo odpowiedziałem wprost. Tak, po grzechu ciężkim należy pójść do spowiedzi, zanim pójdziesz znowu do komunii. I tak nauczamy, tego się trzymamy. Natomiast spotkacie też inną dyscyplinę. W różnych krajach różną dyscyplinę. Nie oceniajcie lepszą czy gorszą. Inną. I to jest ten sam Kościół. A czy korzystają z tego, czy nie? Ciesz się, że masz spowiedź. Ciesz się, że ona jest błogosławieństwem dla nas. Kciuk w górę. Udostępnijcie ten materiał, 200. odcinek naszych pytań i odpowiedzi. Subskrybujcie nasz kanał i cieszę się bardzo, że jesteście cały czas z nami. Wszystkiego dobrego.